Czy leżysz obudzony o trzeciej nad ranem, wpatrując się w sufit, przeliczając w myślach rachunki i zastanawiając się, jak zapłacisz czynsz w przyszłym miesiącu? A potem uderza cię coś jeszcze cięższego. Poczucie winy. Mówisz sobie, że w ogóle nie powinieneś myśleć o pieniądzach. Że prawdziwa wiara oznacza, że powinieneś po prostu zaufać Bogu i przestać się martwić, ale zamiast spokoju niepokój narasta, a wstyd staje się głębszy. Oto czego prawie nikt ci nie mówi. To poczucie winy, które odczuwasz, nie pochodzi od Boga. To kłamstwo. I to kłamstwo po cichu utrzymuje cię w ubóstwie, niepokoju i duchowym zagubieniu. Co jeśli Bóg faktycznie chce, abyś miał pieniądze, ale nie w sposób, w jaki sprzedają to kaznodzieje prosperity i zdecydowanie nie w sposób, w jaki naucza tego religijne ubóstwo. Zostań ze mną, ponieważ jedna z zasad, którą zaraz usłyszysz, jest sprzeczna z tym, co większość pastorów mówi o pieniądzach, a pochodzi prosto z Pisma Świętego. Zostań ze mną przez kilka następnych minut, ponieważ to, czym mam się podzielić, nie jest motywacyjną przemową ani religijną tradycją. Jedna z zasad, którą zaraz usłyszysz, będzie bezpośrednio sprzeczna z tym, czego naucza prawie dziewięćdziesiąt procent pastorów na temat pieniędzy, a jednak pochodzi prosto z samej Biblii. To nie jest teoria, to nie jest opinia, to jest Pismo Święte zastosowane w prawdziwym życiu. Zanim pójdziemy dalej, chcę, abyś zrozumiał coś ważnego. To przesłanie nie jest komfortowe. Kwestionuje sposób, w jaki myślisz, wydajesz i ufasz. I właśnie dlatego ma moc przekształcenia twojej finansowej przyszłości. Jeśli kiedykolwiek modliłeś się o przełom finansowy i czułeś, że nic się nie zmieniło, musisz to usłyszeć. To, czego się zaraz dowiesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz Boga, pieniądze i odpowiedzialność. Przez dziesięciolecia wielu wierzących było karmionych cichym, lecz szkodliwym przesłaniem. Prawdziwie duchowi ludzie nie powinni przejmować się pieniędzmi. Jeśli chrześcijanin staje się bogaty, coś musi być nie tak. A jeśli zmagasz się finansowo, rozwiązanie jest zawsze takie samo. Módl się mocniej, miej więcej wiary, cierpliwie znoś. Ten pomysł brzmi święcie, ale wytworzył coś głęboko niezdrowego. Stworzył pokolenia wierzących, którzy są spłukani, zaniepokojeni i ciągle czują się winni za pragnienie stabilności. Ludzi, którzy uśmiechają się w kościele, ale w nocy leżą obudzeni, gniewając się na Boga za swój finansowy chaos. Kochają Boga, a jednak potajemnie czują się przez Niego opuszczeni, gdy rachunki się piętrzą, a modlitwy wydają się bez odpowiedzi. Tragedia nie jest tylko finansowa, to duchowe zamieszanie. Oto prawda, która zmienia wszystko. Bóg nigdy nie powołał cię do ubóstwa. Nigdy nie nakazał ci gloryfikować niedostatku. Powołał cię do zarządzania. A różnica między tymi dwoma ideami jest ogromna. Jedno prowadzi do strachu i wstydu, drugie prowadzi do odpowiedzialności, pokoju i celu. Poznaj Markusa.
Na papierze Markus był wszystkim, co ludzie nazywają sukcesem. Był inżynierem oprogramowania mieszkającym w Kalifornii, zarabiającym ponad dwieście tysięcy dolarów rocznie. Miał piękny dom na przedmieściach, nowego Teslę na podjeździe, a jego dzieci uczęszczały do prywatnej szkoły. Z zewnątrz wyglądało na to, że już wygrał grę finansową. Ale każdej nocy Markus miał problemy ze snem. Każda drobna zmiana na rynku powodowała ucisk w klatce piersiowej. Każdy nieoczekiwany wydatek wywoływał panikę. Nieustannie bał się utraty tego, co tak ciężko wypracował. Ironia była bolesna, posiadał wszystko, a jednak nic nie dawało mu spokoju. Potem Markus natknął się na werset, który rozbił cały jego światopogląd. Do Pana należy ziemia i to, co ją wypełnia, świat i jego mieszkańcy. W tym momencie coś zaskoczyło. Zrozumiał, że tak naprawdę nie posiadał swojego domu, samochodu, ani nawet swojej pensji. Wszystko należało do Boga. Markus nie był właścicielem, był zarządcą. I to uświadomienie sobie zmieniło wszystko. W tym miejscu większość ludzi to przeocza. Różnica między pojemnikiem a kanałem decyduje o całej twojej finansowej przyszłości. Pojemnik istnieje, aby przechowywać bogactwo dla osobistego komfortu. Mierzy sukces saldami kont, posiadłościami i ulepszeniami stylu życia. A ponieważ wszystko jest mocno trzymane, strach jest zawsze obecny. Strach przed utratą, strach przed spadkami, strach, że wszystko może zniknąć z dnia na dzień. Kanał działa inaczej. Kanał nie przywiera do zasobów, pozwala im płynąć. Mierzy sukces nie tym, ile jest przechowywane, ale tym, jaki wpływ jest tworzony. Kanał ufa, że tak długo, jak pozostaje otwarty i wierny, więcej będzie przez niego przepływać we właściwym czasie. Obserwowałem, jak ta zmiana przekształca prawdziwe życia. Weźmy Sarę, samotną matkę w Teksasie, zarabiającą czterdzieści dwa tysiące dolarów rocznie. Jej dochody nigdy się nie zmieniły. Jej okoliczności nagle się nie poprawiły, ale jej perspektywa tak. Przestała porównywać się z bogatszymi sąsiadami i zaczęła zadawać jedno proste pytanie. Jak Bóg chce, aby jego pieniądze były wykorzystywane? W ciągu dwóch lat była wolna od długów, miała sześć miesięcy oszczędności i co miesiąc wspierała wielu misjonarzy. W tym miejscu wielu ludzi religijnych zaczyna czuć się nieswojo, ponieważ to, co mam powiedzieć, brzmi prawie nieduchowo. Modlitwa bez planowania nie jest wiarą. To domniemanie. Mówienie, że ufasz Bogu, jednocześnie odmawiając użycia mądrości, nie jest posłuszeństwem. To unikanie. Pismo Święte jest w tej kwestii bardzo jasne. Kiedy Biblia mówi, że jeśli brak ci mądrości, powinieneś prosić Boga, nie obiecuje ona natychmiastowych pieniędzy. Obiecuje zrozumienie, strategię i rozeznanie. Bóg chce dać ci zdolność zarządzania tym, co już masz, zanim powierzy ci więcej. Dlatego nagłe bogactwo niszczy tak wiele istnień. Badania pokazują, że większość zwycięzców loterii kończy z bankructwem w ciągu kilku lat. Nie dlatego, że pieniądze są złe, ale dlatego, że mądrość nigdy z nimi nie rosła.
Pieniądze po prostu wzmacniają to, co już istnieje w człowieku. Jeśli nie potrafisz wiernie zarządzać małą kwotą, większa kwota cię nie uratuje. Wiara wymaga działania. Możesz modlić się o przełom każdego ranka, ale jeśli odmawiasz budżetowania, odmawiasz eliminowania marnotrawstwa i odmawiasz pracy z doskonałością, nie praktykujesz wiary. Praktykujesz głupotę. Pismo Święte naucza, że pilne planowanie prowadzi do zysku, podczas gdy lekkomyślny pośpiech prowadzi do ubóstwa. Bóg honoruje mądrość wyrażoną przez działanie. Pozwól, że przedstawię Ci praktyczną strukturę, która dostosowuje pieniądze do zasad królestwa, a nie do emocji czy impulsów. Nie chodzi tu o ograniczenia, chodzi o porządek. Po pierwsze, fundamentem jest dawanie. Pierwsze dziesięć procent idzie na dziesięcinę i ofiary. To nie jest opcjonalne, a wyjaśnię dlaczego w następnej zasadzie. Po drugie, od dziesięciu do dwudziestu procent idzie na oszczędności i inwestycje. To przygotowanie. To zarządzanie dla przyszłości, a nie strach. Po trzecie, od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent przeznacza się na podstawowe potrzeby. Mieszkanie, jedzenie, transport, media. Podstawy życia. Wreszcie, od dziesięciu do dwudziestu procent rezerwuje się na dobrowolne zachcianki. Przyjemność nie jest grzeszna, gdy jest umieszczona we właściwej kolejności. Większość ludzi robi dokładnie odwrotnie. Przekraczają wydatki na zachcianki, rozciągają się cienko na potrzeby, oszczędzają to, co zostało, co zazwyczaj jest niczym i dają Bogu tylko wtedy, gdy jest coś ekstra. Potem zastanawiają się, dlaczego stres finansowy nigdy ich nie opuszcza. Dawid, pracownik budowlany w Ohio zarabiający pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów rocznie, uważał tę strukturę za niemożliwą. Jednak w ciągu osiemnastu miesięcy wyeliminował dziewiętnaście tysięcy dolarów długu na kartach kredytowych. Zbudował swój pierwszy fundusz awaryjny i doświadczył poziomu spokoju, jakiego nigdy nie znał. Jego dochody się nie zmieniły, zmieniło się jego posłuszeństwo. Teraz dochodzimy do zasady, która nie ma sensu dla naturalnego umysłu, a jednak odblokowuje nadprzyrodzone zaopatrzenie. Jest to zasada, której wiele osób unika, z którą się spiera lub którą źle rozumie. Dziesięcina i hojność. Nie chodzi tu o logikę. Chodzi o dostosowanie się do prawa duchowego, które działa poza ludzką matematyką. Pismo Święte odnotowuje jedyne miejsce, w którym Bóg zaprasza ludzi do sprawdzenia go finansowo. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, a zobaczcie, czy nie otworzę wam okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństwa ponad waszą zdolność do jego pomieszczenia. To nie jest poetycki język, to bezpośrednie wyzwanie. Bóg zasadniczo mówi, nie możecie mnie prześcignąć w dawaniu, to niemożliwe. Niektórzy natychmiast sprzeciwiają się. To jest prawo Starego Testamentu. Teraz żyjemy pod łaską. Brzmi to rozsądnie, dopóki nie przeczytasz Nowego Testamentu. Kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie, a kto sieje obficie, obficie też żąć będzie.
Zasada nie zniknęła. Wręcz przeciwnie, zintensyfikowała się. To, co dziesięcina naprawdę robi, to łamanie władzy pieniądza nad twoim sercem. Kiedy dajesz pierwszą część przed zapłaceniem rachunków, przed zakupem artykułów spożywczych, przed zapewnieniem sobie komfortu, deklarujesz, że Bóg jest twoim źródłem, a nie twoim pracodawcą. To nie jest teologia automatu sprzedającego. To prawo królestwa tak niezawodne jak grawitacja. Jennifer, pielęgniarka na Florydzie, zarabiająca sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów rocznie, była pogrążona w dziewięćdziesięciu trzech tysiącach dolarów długu. Każdy doradca mówił jej, żeby przestała dawać. Ale ona czuła się powołana do zaufania Bogu zamiast samej matematyce. Dzięki nieoczekiwanym bonusom, nieplanowanej łasce i możliwościom, do których nie kwalifikowała się na papierze, całkowicie uwolniła się od długów. Liczby się nie zgadzały, ale posłuszeństwo zmieniło wszystko. Zanim porozmawiamy o obfitości, musimy porozmawiać o niebezpieczeństwie. Pismo Święte nie ostrzega nas przed posiadaniem pieniędzy. Ostrzega nas przed ich miłością. Miłość do pieniędzy po cichu zastępuje zaufanie do Boga, jeśli nie zwracasz uwagi. Problem nigdy nie leży w posiadaniu. Problem leży w kontroli. Możesz mieć bogactwo w rękach i nadal być wolny, albo możesz mieć bardzo mało i nadal być zniewolonym przez strach. Właśnie dlatego musisz regularnie badać swoje serce. Czy służysz pieniądzom, czy używasz pieniędzy, aby służyć Bogu? Czy czujesz się bezpieczniej, gdy twoje konto bankowe rośnie, czy gdy twoja wiara się pogłębia? Gdyby Bóg poprosił cię o uwolnienie finansowego bezpieczeństwa, czy byłbyś posłuszny bez wahania? To niewygodne pytania, ale ujawniają, co naprawdę zasiada na tronie twojego życia. Wszystko, o czym rozmawialiśmy, wymaga jednej fundamentalnej zmiany. Przejścia od niedoboru do obfitości. Mentalność niedoboru mówi, że nigdy nie ma wystarczająco, gromadzi, chroni, boi się utraty. Ale Bóg działa z obfitości, posiada wszystko, dostarcza więcej niż możemy sobie wyobrazić. Kiedy naprawdę w to wierzysz, coś się zmienia. Przestajesz się kurczowo trzymać, a zaczynasz krążyć. Przestajesz konkurować o ograniczone zasoby i zaczynasz współpracować dla wpływu królestwa. Ta zmiana nie następuje przypadkowo. Wymaga codziennej odnowy, głośnego wypowiadania prawdy, przekierowania wydatków, wybierania wiecznego wpływu zamiast tymczasowego komfortu. Kiedy zmienia się twój umysł, pieniądze podążają za nim. Omówiliśmy teraz trzy zasady, które mają moc całkowitego przekształcenia twojego życia finansowego. Zarządzanie zamiast posiadania. Mądrość i działanie zamiast pasywnego nadziei. Hojność zamiast gromadzenia.
To nie są idee motywacyjne ani nowoczesne strategie. To prawa królestwa. I podobnie jak grawitacja działają niezależnie od tego, czy w nie wierzysz, czy nie. Teraz chcę zrobić przerwę i pomodlić się z tobą. Nie jako rytuał, ale jako ponowne dostosowanie. Ojcze, uznaję, że wszystko, co mam, należy do Ciebie. Nie jestem właścicielem, jestem zarządcą. Przebacz mi za złe zarządzanie tym, co mi powierzyłeś. Daj mi nadprzyrodzoną mądrość, aby zarządzać każdym dolarem zgodnie z Twoją wolą. Daj mi odwagę, aby być posłusznym, nawet gdy czuję się nieswojo. Złam każdego ducha strachu, chciwości i ubóstwa działającego w moim życiu. Deklaruję, że moje finanse są zgodne z celami Twojego Królestwa. Jestem kanałem błogosławieństwa, a nie pojemnikiem akumulacji. Ufam Tobie jako mojemu źródłu. Amen. Teraz wiara staje się rzeczywistością. Nie pozwól, aby to przesłanie zakończyło się jako inspiracja. Podejmij działanie. Jeśli nigdy nie dawałeś dziesięciny, zdecyduj dziś, że oddasz pierwsze dziesięć procent swojego następnego dochodu. Jeśli nie masz budżetu, stwórz go w tym tygodniu, używając poznanej struktury. Jeśli mocno trzymałeś się zasobów, zidentyfikuj jedną osobę, którą możesz pobłogosławić w tym miesiącu. Posłuszeństwo aktywuje to, czego sama wiedza nie potrafi. Chcę, abyś podzielił się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Gdzie najbardziej zmagasz się, jeśli chodzi o wiarę i finanse? Czy trudniej jest ufać Bogu w kwestii pieniędzy czy kontroli? Bądź szczery, zajmij stanowisko. Twoje słowa mogą zachęcić kogoś innego, kto po cichu walczy w tej samej bitwie. Pamiętaj o tym. Biblijna pomyślność nie polega na szybkim wzbogaceniu się. Chodzi o wierne zarządzanie, zdyscyplinowane działanie i hojne życie, które honoruje Boga i błogosławi innych. Kiedy dostosowujesz swoje finanse do zasad Bożych, ustawiasz się na rodzaj pomnożenia, którego sam ludzki wysiłek nigdy nie jest w stanie wytworzyć.